Witajcie kochani, chwała Chrystusowi. Witajcie na kanale KaznodziejaTV. Dzisiaj mamy ostatni szabat w roku 2004, liczonym według kalendarza gregoriańskiego. Także no z jednej strony fajnie, że nam się zrobiła pogoda, trochę cieplej dzisiaj jest, można posiedzieć w plenerku. Z drugiej strony no szkoda, że jest końcówka grudnia, a nie przysypało trochę śniegiem, bo to by nadało naprawdę takiego fajnego zimowego klimatu. No a tak to wszystko wygląda jak wygląda. No. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem różańca, tak jak już obiecałem. Skąd w ogóle różaniec się wziął? Co Biblia mówi na ten temat? I czy należy odmawiać ten różaniec, czy nie należy? I tak dalej. Więc według legendy różaniec wziął się stąd, że świętemu Dominikowi objawiła się w średniowieczu Matka Boska, która przekazała mu pierwszy różaniec i wytłumaczyła, jak należy się na nim modlić. Po czym święty Dominik założył zakon Dominikanów i był to zakon, gdzie zakonnicy do niego należący jako pierwsi kontemplowali modlitwę różańcową. Ale to jest tylko taka legenda, ponieważ no, katolicyzm ma to do siebie, że jak gdzieś jest budowane jakieś sanktuarium, kapliczka, jakiś kościół, Jakiś klasztor, jakaś bazylika czy cokolwiek, no to często, gęsto jakaś legenda jest z tym związana. Na przykład, że jakiś rolnik gdzieś tam wykopał figurkę jakąś, na przykład Maryi albo Jezusa, albo że Matka Boska się gdzieś tam objawiła i kazała na tym miejscu wybudować klasztor, czy na tym miejscu wybudować jakąś tam bazylikę, czy coś tam, nie? Tak samo było i tu, tyle tylko, że z modlitwą różańcową. W cudzysłowie modlitwą, ponieważ modlitwa to jest rozmowa z Bogiem i tylko Bóg posiada takie atrybuty, że może modlitwy wysłuchać, ponieważ tylko Bóg słyszy modlitwy. Odmawianie różańca, modlenie się do Matki Boskiej albo za pośrednictwem Matki Boskiej, no jest zwykłym bałwochwalstwem i tyle, no. Gdyż stworzenie nie słyszy modlitwy, tylko Stwórca. A teraz jak naprawdę powstał różaniec? Faktycznie różaniec powstał w zakonie Dominikanów, tylko że historia jego wyglądała tak, że w zakonie tym istniała tradycja, tylko teraz nie pamiętam, czy rano, w okolicach śniadania, czy wieczorem, tam w okolicach kolacji. W każdym bądź razie istniała tradycja, że zakonnicy czytali wszystkie 150 psalmów pod rząd i kontemplowali te psalmy w liczbie 150. Dlatego ta liczba jest bardzo ważna, ponieważ no, jest ona ważna przy późniejszej modlitwie różańcowej, ale do tego dojdę. Jednakże powstał problem w tym klasztorze, <coughs> ponieważ że był to czas średniowiecza, to wielu z owych tych zakonników, zwłaszcza przychodzących z chłopstwa, było po prostu niepiśmiennych, niegramotnych i tak dalej. Nie potrafili czytać, pisać, liczyć i tak dalej.
Byli takimi typowymi parafianami, ponieważ słowo parafianin oznacza człowiek bez ogłady, bez szerokich horyzontów myślowych, taki właśnie nieokrzesany trochę i tak dalej. No i powstał problem. Co zrobić z tymi mnichami, którzy właśnie nie potrafią czytać, pisać, liczyć i tak dalej. Wymyślono więc zatem, żeby ci mnisi w zamian za to, no po prostu zwolniono ich już z czytania tych 150 psalmów, lecz w zamian za to mieli odmawiać 150 razy chyba Ojcze Nasz, jakoś tak. Ponieważ ten kult maryjny no dopiero zyskiwał na znaczeniu. To jeszcze nie było tak, jak teraz jest. No to nie było tak jak dzisiaj, ten kult dopiero zaczynał rosnąć w siłę, więc tak sobie podejrzewam właśnie, że to mogło być modlitwa Ojcze Nasz po prostu, nie? I dalej powstał kolejny problem. Co zrobić z tymi mnichami, którzy nie potrafili jeszcze na dodatek liczyć? No bo słuchajcie, no modlitwy Paternoster po łacinie, no to można było nauczyć ich na pamięć, tak? Oni to umieli na pamięć, ale byli też i tacy, że nie potrafili liczyć do 150. A że to był czas krucjat i rycerstwo średniowiecznej Europy po prostu próbowało odbić Ziemię Świętą z rąk muzułmanów, to mieli styczność właśnie z Maurami, Saracenami i tak dalej. No i podpatrzyli u nich, że oni używają sznurków modlitewnych. I stwierdzili, że to czy być może właśnie w łupach wojennych te sznurki modlitewne przywieźli do Europy, żeby pokazać, na czym muzułmanie się modlą. No ale Kościół prawdopodobnie stwierdził, że jest to dobry wynalazek, który można zaadaptować do właśnie tej modlitwy w tym klasztorze dominikańskim. I w ten sposób Dominikanie zaczęli, ponieważ nawleczono na sznurek 150 koralików, to dzięki temu po każdym odmówieniu Paternoster przesuwali w palcach jeden koralik aż do końca, aż do 150. No ale powstał znowu kolejny problem, mianowicie, że jak to tak to forma takiej modlitwy może pochodzić w ogóle od pogan, od niewiernych, czyli od muzułmanów, tak? No to trzeba było wymyślić bajeczkę o objawieniu się Maryi świętemu Dominikowi, założycielowi zakonu Dominikanów, która przekazała mu pierwszy różaniec i nauczyła go tej modlitwy. Oczywiście modlitwa różańcowa na przestrzeni wieków ewoluowała. Najpierw zmieniono modlitwę Ojcze Nasz na Zdrowaś Mario, ponieważ kult maryjny zaczął wzrastać na sile w Europie, a poza tym no, lepiej to wyglądało, jeżeli właśnie objawienie było Matki Boskiej, no to lepiej to wyglądało, żeby ona na przykład nakazała tą modlitwę odmawiać, czyli Zdrowaś Mario. I co 50 po prostu, to znaczy co 10 koralików, gdzie odmawiało się Zdrowaś Mario, był jeden koralik, gdzie odmawiało się Ojcze Nasz, żeby całkowicie z tego Ojcze Nasz też nie rezygnować. No i tak było 150 koralików. Jednak wraz ze zwiększeniem popularności tej modlitwy wśród osób świeckich również, nie tylko wśród duchowieństwa, Stwierdzono, że no jednak ta liczba 150 to jest trochę za dużo dla nich, żeby tyle odmawiali, i zmniejszono liczbę koralików, tak zwanych tych zdrowasiek, do liczby 50 na różańcu. No ale żeby zachować tą liczbę 150, tak jak to było pierwotnie, to wymyślono, prawdopodobnie później też okazało się, że były jakieś objawienia maryjne kolejne, wymyślono trzy tajemnice, czyli bolesną, chwalebną i radosną, bo dopiero czwartą tajemnicę światła wprowadził w XX albo XXI wieku Jan Paweł II. No. A jeszcze Franciszek miał wprowadzić piątą tajemnicę. Nie pamiętam tej nazwy. Nie pamiętam, ale no były takie plany, one się chyba na razie nie zrealizowały. No i chyba nie zrealizują, bo ten człowiek jest już coraz starszy i coraz słabszy, coraz bardziej schorowany. Wątpię, żeby to się zrealizowało. No, w każdym bądź razie w ten sposób została zachowana liczba 150 tych zdrowasiek. Ponieważ żeby tą liczbę osiągnąć, to trzeba było najpierw odmówić 50 razy tajemnicę, no to znaczy Zdrowaś Mario w tajemnicach bolesnych, radosnych, później w bolesnych i na końcu w chwalebnych. Ponieważ to zostało tak podzielone, tak pomyślane, że te tajemnice najpierw opowiadały tam o dzieciństwie Jezusa, później o jego śmierci i na końcu o tym, co się działo po zmartwychwstaniu. No. Nie będę tych tajemnic przytaczał, no bo to jest strata czasu. W międzyczasie różaniec przeszedł jeszcze jedną ewolucję. Mianowicie taką, że w Europie wybuchła epidemia dżumy.
I przed dżumą na tej modlitwie mówiono tylko fragment ten: Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Jeszcze pamiętam. <laughs> Tylko dotąd mówiono. Ale kiedy dżuma zaczynała zbierać coraz większe żniwo śmierci, a jeszcze to był czas, gdzie chatynki w Europie były drewniane, to były liczne też pożary i tak dalej. To wtedy też powstała ta modlitwa, że no i Europa też była trawiona różnymi wojnami, że od powietrza, głodu, ognia i wojny, nie? No był głód w Europie, powietrze, no to morowe powietrze, czyli zaraza, czyli od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas Panie, no to to powstało w tym czasie, w czasie zarazy. Ale powstała też druga część modlitwy Zdrowaś Mario, czyli Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I w takiej formie różaniec przetrwał do dnia dzisiejszego. Oczywiście powstawały później różne modyfikacje różańca, na przykład koronka do Bożego Miłosierdzia, <clears throat> różaniec jakiś tam, gdzie odmawia się 50 razy Ojcze Nasz, a te pozostałe paciorki tylko Zdrowaś Mario, czyli odwrotnie po prostu. No i popularność różańca po prostu była w końcu na tyle duża, że zaczęły powstawać różne warianty tej modlitwy. No i tak jest do dnia dzisiejszego. Modlitwę tą zapożyczyli również protestanci. Podobno, że właśnie luteranie mają swój model modlitwy różańcowej. Również i prawosławie posługuje się tak zwaną czotką, czyli również takim sznurkiem modlitewnym. Także bardzo ta modlitwa w tej formie która no, ma swoje początki dużo, dużo wcześniej, przed islamem jeszcze. Być może właśnie, że islam też zapożyczył formę tej modlitwy, kiedy doszedł aż do granic dzisiejszego Pakistanu, nie? Gdzie miesza się kultura hinduska z kulturą muzułmańską, a od kultury hinduskiej do buddyjskiej to już niedaleko, nie? Trochę podobne filozofie, z tym, że w hinduizmie jest wielu bogów, a w buddyzmie nie ma Boga. Niektórzy mówią, że Budda jest uznawany za Boga, ale Budda nie jest Bogiem. Chociaż są posążki Buddy i to też jest bałwochwalstwo. Więc całkiem możliwe, że kiedy muzułmanie, kiedy islam rozprzestrzenił się na tereny dawnej wschodniej Persji, to miał styczność właśnie z tymi kulturami, które jako pierwsze używały sznurków modlitewnych do medytacji, a być może właśnie na które powoływał się Pan Jezus, kiedy mówił, i tu właśnie przejdziemy teraz do tego, <clears throat> co Biblia mówi na ten temat. Bo Pan Jezus w Ewangelii powiedział takie słowa, chyba w Mateuszowej, ale nie jestem do końca teraz pewny, że na modlitwie nie bądźcie wielomówni jak poganie, gdyż oni przez swoją wielomówność myślą, że zostaną wysłuchani. No i co miał Pan Jezus na myśli? No miał właśnie tą modlitwę obecną różańcową, która wywodzi się hen gdzieś tam z tych krajów Dalekiego Wschodu, Orientu, czyli Indie, Chiny i tak dalej, Tybet, ponieważ Pan Jezus Bogiem będąc, wiedział o takiej formie modlitwy, że jest stosowana, tym bardziej, że buddyzm powstał na około 500 lat przed Chrystusem, a hinduizm nie wiem, jak długo istnieje tak naprawdę ta religia. <clears throat> W każdym bądź razie apostołowie nie musieli absolutnie o tym wiedzieć, no bo oni żyli w obszarze basenu Morza Śródziemnego, w tamtym rejonie świata żyli, oni mogli nie wiedzieć nic na temat na przykład Chińczyków. Ale Pan Jezus, Bogiem będąc, zawczasu ich przestrzegł, że są takie praktyki, że mogą spotkać się z takimi praktykami. Przecież apostoł Tomasz prawdopodobnie dotarł do Indii, więc mógł się spotkać też z taką praktyką takiej modlitwy. Ona po prostu polega na powtarzaniu pewnych po prostu modlitw, nie wiem, w kółko, nie wiem jak to nazwać, pewnych słów, wyrazów w kółko, coś na zasadzie mantry, żeby to miało na celu wprowadzenie się w trans. No i Pan Jezus przed tym właśnie przestrzegał, no, żeby nie być wielomówni jak poganie. No i potem uczniowie się go spytali, jak mają się modlić. No to Pan Jezus im odpowiedział, że módlcie się tak. No i tam powiedział tą modlitwę: Ojcze nasz, który jesteś w niebie i tak dalej, i tak dalej, nie? Wszyscy tą modlitwę znamy, bo jest to najświętszy tekst chrześcijaństwa, jednakże jest problem z tą końcówką, że i nie wódź nas na pokuszenie. Moim zdaniem to powinno być inaczej przetłumaczone, ale może zrobię kiedyś osobny odcinek na ten temat. Jednak bardzo się to Bogu nie podoba, że zrobiono z tego taką kolejną formułkę, która jest klepana tak bezwiednie i ludzie, odmawiając Ojcze Nasz, nawet się nie zastanawiają na temat tego, o czym ta modlitwa jest. No, na temat modlitwy Ojcze Nasz zrobię jeszcze osobne nagranie, gdyż jest to ważna modlitwa i na pewno nie jest ona przeznaczona do takich klepanek jak Zdrowaś Mario.
A co do samego kultu maryjnego, no Pan Jezus wiedział, że to będzie się rozwijał, ten kult. No i zawczasu też przestrzegł, używając słów, kiedy jedna kobieta go zaczepiła i powiedziała, że błogosławione jest łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś, to Pan Jezus powiedział, że błogosławieni są raczej ci, którzy wypełniają wolę Jego Ojca, który jest w niebie. I zobaczcie, patrzcie, na co ja teraz wpadłem. Że też ja wcześniej tego w ogóle nie zauważyłem, jakie tu jest zderzenie, jakie tu jest przeciwstawienie tych dwóch modlitw. Tej formułki Zdrowaś Mario, tak namiętnie odmawianej przez katolików, z przeciwstawną wręcz jej modlitwą Paternoster, Ojcze Nasz. Zwróćcie uwagę na to. Błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, ale w pozdrowieniu anielskim jest, że błogosławiony owoc Twojego łona. Tam oryginalnie jest słowo łono. A Pan Jezus mówi, błogosławieni są raczej ci, którzy wypełniają wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Niech święci się imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niech Twoja wola pełni się. Jak w niebie, tak i na ziemi. Zobaczcie. Patrzcie, że też człowiek wcześniej na to nie wpadł. Jakie to jest przeciwstawienie. I nie możemy z modlitwy Ojcze Nasz robić takiej klepanki na różańcu. Nawet jeżeli rzadziej jest ta modlitwa odmawiana od Zdrowaś Mario. Nawet. Tak przy okazji islamu, ponieważ no, forma tej modlitwy została zaczerpnięta właśnie z islamu, to na temat islamu będzie osobne nagranie, dlaczego to jest religia pochodząca od diabła.
I tak samo forma tej modlitwy, ponieważ to, co od diabła pochodzi, tak również forma tej modlitwy też pochodzi od diabła. A modlitwa Ojcze Nasz, tą, którą zaprezentował Pan Jezus, to jest tylko taka przykładowa modlitwa. Przykładowa. Pan Jezus pokazał, jak mamy się modlić. Że mamy się modlić bezpośrednio do Ojca Niebieskiego. I możemy Go prosić o co chcemy. Oczywiście, jeżeli to jest zgodne z Jego wolą. Pan Jezus w ten sposób chciał pokazać, nauczyć nas, że najlepiej modlić się własnymi słowami, a nie wymyślonymi przez człowieka formułkami nadającymi się tylko do jakiejś mantry. No nic, to by było na tyle. Jeszcze raz błogosławionego szabatu. No i co? Do usłyszenia w następnym nagraniu. Nie wiem, kiedy będzie następne nagranie. Chyba już w 2025 roku, tak myślę. Tym gregoriańskim, ponieważ rok biblijny się jeszcze nie kończy. Dopiero rok biblijny będzie się kończył na przełomie marca i kwietnia. Zależy, kiedy będzie wypadał pierwszy dzień miesiąca Abib. No i co no, z Panem Bogiem, błogosławionego następnego tygodnia i niech ta wiedza na temat tej pogańskiej modlitwy po prostu się niesie, żeby ludzie zaprzestali tego czynić i grzeszyć w ten sposób, gdyż ona po prostu prowadzi do bałwochwalstwa. Bo przez tą modlitwę po prostu wywyższany jest człowiek, czyli Maria, i robiony jest z niej pośrednik. A jedynym pośrednikiem do Boga jest Jezus Chrystus, człowiek. Amen.